Cześć, tu Ula z projektu Da Vinci. W dzisiejszym wideo dowiesz się, w jaki sposób pracować z przykładową mapą z naszych scenariuszy, w jaki sposób ją zaimportować, jak pracować z B N-ami. Zapraszam. W większości scenariuszy przygotowanych przez nas znajduje się mapa do pobrania, do pracy dla Ciebie bądź dla Twoich uczniów. Oczywiście zachęcam, aby zawsze przed lekcją wejść na taką mapę i zobaczyć, co się na niej znajduje, zanim udostępnimy ją uczniom, po to, żeby wiedzieć, potrafić odpowiedzieć na pytania uczniów, które się ewentualnie mogą pojawić. Dlatego, jeżeli już masz pobraną taką mapę z materiałów dodatkowych z lekcji, musimy ją zaimportować. Musimy rozpocząć, jak zawsze, od uruchomienia Minecraft Education Edition i zalogowania się kontem nauczycielskim. Następnie naciskamy Graj. W moich światach mam tylko biom dżunglowy oraz średniowieczny gród, natomiast teraz chcę zaimportować średniowieczny zamek. Muszę przejść do piątego kafelka, czyli importuj. O tych kafelkach szerzej mówiliśmy w jednym z poprzednich filmów. Klikamy na importuj i musimy wskazać świat. Ja wiem, że mój świat do zaimportowania znajduje się na pulpicie, natomiast jeżeli był przez Ciebie pobierany przed chwilą, może znajdować się na przykład w folderze pobrane. Jak już zlokalizujesz plik, należy na niego kliknąć i wybrać opcję Otwórz. Zobaczymy krótką informację o tym, że świat się importuje, następnie komunikat, że pomyślnie zakończono import poziomu. Może zdarzyć się tak, że import poziomu nie zakończy się sukcesem. Wtedy musisz sprawdzić, czy pobrał się dobry plik, czyli na przykład w trakcie pobierania nie nastąpiła jakaś przerwa w dostępie do internetu i coś poszło nie tak. W tym momencie, kiedy wejdę na Pokaż moje światy, już pojawił mi się zamek dla klasy czwartej. Kliknę na Graj, czyli będę jako uczeń, wejdę na Graj. Uczeń rozpoczyna w tym miejscu, czyli tam, gdzie, yy, gdzie budujący mapę tak naprawdę zostawi swoją postać. Yy, tutaj też jest ustawiony spawn świata. Spawn to jest takie miejsce, w którym pojawiają się wszyscy nowi gracze. Podejdźmy teraz do naszego pierwszego N P C-a, czyli do naszego pierwszego B N-a. To jest postać, która przekazuje nam pewne informacje, natomiast sama nie jest graczem. Możemy sobie kliknąć na nią. Jeżeli klikniemy lewym przyciskiem myszy, to nic się nie stanie, ale jeżeli klikniemy prawym przyciskiem myszy, to otworzymy menu kontekstowe i w którym zobaczymy dialog, jaki Bogna ma nam do przedstawienia.
Jak widzicie, tekst można formatować w takich okienkach. Mamy jeszcze coś takiego jak czytnik imersyjny. Po kliknięciu uruchomi się czytnik. Jest to zwłaszcza fajne rozwiązanie dla uczniów, którzy nie są z pochodzenia Polakami i mają jeszcze problem z czytaniem polskiego języka. Czyli kiedy kliknę na odtwórz,
Witaj, przybyszu. Musimy jeszcze chwilę zaczekać, ponieważ most zwodzony jeszcze jest w górze. Rów, który widzisz przed nami, a który okala cały zamek na
dobrze, zapauzuję to odtwarzanie. Pojawia się tutaj dźwięk. Ustawienia, możemy sobie zmienić tutaj ustawienia. Jeżeli chcemy, żeby do nas mówił mężczyzna, możemy zmienić na głos męski. Ja mam ustawiony na głos kobiecy. Możemy również zwiększyć szybkość mowy bądź ją zmniejszyć, czyli jeżeli mamy uczniów z jakimiś problemami, możemy spokojnie zmniejszyć prędkość takiej mowy i oni też będą mogli wspólnie się tutaj bawić. Mamy również preferencje co do rozmiaru tekstu, dlatego również użytkownicy niedowidzący będą mogli z tego rozwiązania skorzystać. Możemy uruchomić kontrast. Warto jest zapoznać się z tymi opcjami, bo nigdy nie wiadomo, kiedy będą dla nas przydatne. Ja sobie ustawię z powrotem i wrócę się. W momencie, kiedy kliknę na tą strzałkę, wejdę z powrotem <clears throat> do rozmowy z Bogną. Kiedy już przeczytałam wszystko, co Bogna ma mi do powiedzenia, zamknę sobie X-em. I teraz tak, teraz w tym momencie stoimy przed fosą. W momencie, kiedy ja zamknę X, zostaniemy nie dość, że przeniesieni, Bogna stoi tam, widać jej znacznik, ale jeszcze dodatkowo dostaliśmy jabłko, czyli po naciśnięciu E w naszym ekwipunku pojawia się jabłko. To był prezent od Bogny. Trafiamy do strażnika. Po krótkiej rozmowie ze strażnikiem otrzymujemy książkę i aparat. Strażnik również informuje naszych uczniów o tym, że na koniec tej przygody należy podpisać książkę i oddać nauczycielowi do oceny. Po zamknięciu otrzymujemy aparat i książkę z piórem. Mamy tutaj też inne elementy, z którymi uczeń może podejmować interakcje, jak na przykład taka dźwignia. Po kliknięciu na dźwignię zamknie się krata. Ponowne przestawienie dźwigni powoduje, że krata jest otwarta.
Jest tu dużo różnych postaci, wszystkie związane ze średniowiecznym zamkiem i zawodami, które wtedy występowały. Nasz uczeń podchodzi do każdej z tych postaci, rozmawia z nimi i zbiera elementy. Tu dostaliśmy wiadro z wodą, akurat od Sławy. Możemy odejść kawałek i zrobić jej zdjęcie. Jeżeli będziemy próbowali zbyt, ze zbyt bliska, to wejdziemy w dialog ze Sławą, natomiast po wycofaniu się odrobinę możemy zrobić jej zdjęcie. To też jest taka rzecz, którą warto przekazać Waszym uczniom. Tak wygląda praca z przykładową mapą ze scenariusza. Uczniowie muszą eksplorować tą mapę, przechodzić, zbierać informacje od różnych osób, ale również zbierać od nich przedmioty. Możemy otwierać, zamykać drzwi zawsze prawym kliknięciem i poruszamy się po całym zamku. Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, żeby tą czy inne mapy, które powstały na potrzeby projektu, wykorzystać w inny sposób. Możemy na przykład zorganizować wspólne zwiedzanie przez wszystkich uczniów. Jeżeli jesteś nauczycielem historii, możesz wcielić się w takiego przewodnika i wszyscy twoi uczniowie będą podążać za tobą i słuchać twojej opowieści. Żeby tego dokonać, wystarczy kliknąć tutaj na możliwość udostępnienia i kliknąć Rozpocznij sesję jako gospodarz. Jeżeli rozpoczniemy sesję jako gospodarz, utworzymy kod, który trzeba będzie podać uczniom. Klikamy na potwierdź i już powstaje kod. Mikstura, mikstura, Alex, Alex. Jest to bardzo prosty kod obrazkowy. Każdy uczeń bez problemu przepisze sobie ten kod. Niektóre scenariusze wymagają tego, aby uczniowie współpracowali w obrębie jednego i tego samego świata. Do tego losujemy grupy i w grupach ustalamy lidera. Czyli my odgórnie ustalamy lidera grupy, ale należy wytłumaczyć uczniom, że on jedynie odpowiada za to, żeby wpuścić osoby na mapę. Dlatego taki uczeń lider importuje świat, generuje kod, reszta uczestników z grupy dołącza za pomocą tego kodu. W tym wideo to już wszystko. Zapraszam Cię bardzo serdecznie do kolejnego wideo.